Aż trudno uwierzyć, że dzień się kończy i 9:00 tuż, tuż. No tak, ale jestem na wyjeździe i jestem w miejscu, w którym nie wolno palić żywego światła. Więc żadnej świecy dzisiaj w każdym razie nie będzie. W przeciwnym razie włączy się alarm przeciwpożarowy i dopiero będzie atrakcyjne zakończenie dnia. Ale karta będzie. Poddaję się nurtowi życia. Daj się ponieść nurtowi życia. Odpręż się i dostrój do wibracji. Polegaj na swojej intuicji, wiedząc, że anioły zawsze będą cię wspierać. Brzmi jak wstęp do medytacji. Nie mogłam wybrać lepiej właściwie, bo jestem tu w takiej bańce, że tylko poddać się nurtowi życia i czekać, co przyniesie los. Dobra. No to zaczynamy. Zapraszam na spotkanie 23. O wieczornym rozplątywaniu myśli. Bywa, że znane życie nagle się rozpada. To, co miało sens, przestaje go mieć. A my stajemy w obliczu nowej rzeczywistości. Ale czy to znaczy, że my też się zmieniamy? A może właśnie wtedy zaczyna się coś nowego i bardziej prawdziwego? Mam na imię Eliza. Jestem tak zwaną zawodową pomagaczką. Bywam terapeutką, czasem ogrodniczką, amatorką, trochę malarką, a przede wszystkim jestem kobietą. I jestem sama. Taka sama. Czy nie masz wrażenia, że w ostatnich latach jednym z najczęściej powtarzanych słów jest szybko, szybciej? Żyjemy szybko, pracujemy szybko, robimy szybkie zakupy, oczekujemy szybkich efektów. A potem coraz częściej nie możemy zasnąć, mamy kłopoty z odpoczywaniem, pojawiają się stany lękowe, obniżenie nastroju, stres. Głowa nie przestaje analizować listy zadań. Szybko, szybciej, jeszcze szybciej. A przecież wieczór to może być taka wyjątkowa pora dnia, taki czas, kiedy wszystko wreszcie zwalnia. Moment podsumowania, oddechu, czułego przygotowania do snu. W świecie pełnym pośpiechu, presji i obowiązków coraz wyraźniej czuję, że brakuje nam prawdziwego, głębokiego relaksu. Skąd biorą się te natrętne myśli, przez które tak trudno zasnąć? Najczęściej z rzeczy, których nie zdążyliśmy przeżyć do końca. Z rozmów, które urwały się w pół zdania, z emocji, których nie nazywaliśmy, z problemów, które odkładamy na jutro. Ruminacje wracają nas do przeszłości, do bólu, smutku, do tego, co było trudne. Albo wybiegają w przyszłość, do tego, co dopiero może się wydarzyć. A nasz mózg, jak wierny piesek, podąża tam, dokąd go skierujemy. I zamiast zasnąć, zaczyna biegać w kółko.
Być może dlatego tak istotne jest, aby potraktować wieczór jako okazję do wyciszenia, odpoczynku i odzyskania równowagi. Wiesz, taki moment, w którym można złapać oddech, poczuć, że dzień się kończy i że ciało i umysł też mają prawo zwolnić. Dobrze zaplanowany wieczór potrafi zdziałać cuda. Nie wiem, jak jest to u ciebie, ale ja lubię takie wieczorne rytuały. No, nie zawsze mam czas i nastrój na nie, ale robią mi dobrze. I tak sobie myślę, że właściwie mam ochotę zacząć robić je regularnie. No, może chociaż częściej. W ostatnich latach dużo mówi się o mindfulness, hygge, slow life i może to dobrze, bo dzięki temu coraz więcej osób zaczyna żyć bardziej świadomie, skupiać się na tym, co dla nich dobre i na przykład świadomie budować swoje wieczorne rytuały. Nawet jeśli to jest tylko kubek herbaty, świeca i chwila ciszy. Wyciszyć się. No właśnie, co to znaczy wyciszyć się? To wcale nie znaczy tylko wyłączyć telefon, zamknąć laptopa i zgasić światło. Wyciszyć się to znaczy przełączyć mózg na tryb odpoczynku, a to może być trudniejsze, niż się wydaje. Bo właśnie ten nasz mózg decyduje, czy cała reszta ciała w ogóle ma szansę się zregenerować. Odpoczynek zaczyna się wtedy, gdy przestajemy skupiać się na tym, co muszę, a pozwalamy sobie na to, czego chcę. Wieczór powinien należeć do przyjemności. Zmycie makijażu, czytanie książki dla samej radości czytania, kąpiel, nie wiem, nałożenie maseczki albo automasaż, może spacer, posłuchanie muzyki, zabawa z psem, tak dla relaksu, dla samego siebie. Wieczorna rutyna to nie powinna być lista czynności do odhaczenia. To raczej taka delikatna opowieść o tym, jak chcesz zakończyć dzień. To taki moment, w którym możesz znów usłyszeć siebie pośród wszystkiego, co przez cały dzień zagłuszało twój własny rytm. Więc zanim ułożysz swój wieczór, może spróbuj odpowiedzieć sobie na kilka prostych pytań. Co sprawia, że naprawdę się rozluźniam? Jakie zapachy dają mi poczucie ukojenia? Czego potrzebuje moje ciało, żeby się rozluźnić? Z jakim nastrojem chciałbym zakończyć ten dzień? I wreszcie, jakie drobiazgi sprawiają, że czuję się zaopiekowana? To drobne pytania, ale właśnie one mogą pomóc otworzyć przestrzeń na twój własny rytuał, żebyś kończąc dzień mógł powiedzieć: teraz mogę odpuścić. A jeśli natłok myśli cię przygniata, możesz też spróbować jednego z prostych, kilkuminutowych ćwiczeń. One nie wymagają niczego poza twoją obecnością. Zadaj sobie na przykład 3 pytania na koniec dnia. Czyli usiądź na chwilę, zamknij oczy i zapytaj siebie: co dziś było dla mnie ważne? Co mogę spokojnie odłożyć na jutro? A co chcę zabrać ze sobą do snu? To ćwiczenie działa tak trochę jak granica pomiędzy dniem a nocą. Pozwala zatrzymać to, co dobre i odłożyć to, co nie musi już mi siedzieć w głowie, to, co mi nie służy.
Inne ćwiczenie. Zapisz i zamknij. Jeśli czujesz, że myśli wciąż krążą, nie dają ci spokoju, to wybierz 3 z nich i zapisz je na kartce. Nie musisz ich rozwiązywać ani analizować. Po prostu zapisz i schowaj kartkę do szuflady. Daj im tam odpocząć razem z tobą. To takie symboliczne zamknięcie dnia. Bardzo pomocne dla tych, którzy mają tendencję do przeżuwania spraw w głowie. Możesz też zastosować oddech rozplątujący. Usiądź wygodnie, poczuj stopy na ziemi i weź 3 spokojne, głębokie wdechy. Przy każdym z nich powiedz sobie w myślach. Przy wdechu jestem tu i przy wydechu puszczam to. I z każdym oddechem pozwól, by twoje myśli delikatnie się rozplątywały. Nie walcz z nimi. Po prostu pozwól im odpłynąć. Każda z tych technik trwa zaledwie kilka minut, ale potrafi zdziałać cuda. Pomaga zatrzymać się, poczuć ulgę, przestawić ciało i umysł w tryb spokoju. Warto stworzyć w domu też swoje małe, spokojne miejsce. Takie, które zaprasza cię do zatrzymania, do oddechu, do bycia tu i teraz. To może być, nie wiem, nocna szafka, na której położysz kilka miłych tobie drobiazgów, albo mały stolik przykryty ładną serwetką i na przykład z filiżanką ulubionej herbaty czy kakao, czy z aromatyczną świecą. Może to być też fotel, ten jeden przeznaczony tylko na czytanie, na słuchanie ciszy, po prostu na bycie. To ty tworzysz te niezwykłe chwile, dopieszczając detale, zapraszając rytuały do twojej codzienności, ciesząc się z małych świąt, które nie muszą mieć daty w kalendarzu. Bo świętować można wszystko. Pierwszy spokojny wieczór po trudnym tygodniu, śmiech z kimś bliskim albo po prostu fakt, że dziś jesteś. Kiedy w ciągu dnia gromadzi się w nas za dużo bodźców, stresu i napięcia, to trudno jest po prostu przestać. Znasz to uczucie? Ciało już leży w łóżku, a głowa wciąż biegnie. Wracają rozmowy, niedokończone sprawy, rzeczy, które mogliśmy powiedzieć inaczej. Wtedy wieczorna rutyna staje się już nie luksusem, ale ratunkiem. Co możesz zrobić dla siebie wieczorem, aby bardziej o siebie zadbać? Jeśli jesteś na przykład osobą bardziej nastawioną na działanie, lubiącą praktyczne rozwiązania, to może spróbuj kilka z takich kroków. Na przykład spisz na kartce wszystko, co jutro na ciebie czeka. Nie po to, żeby się stresować, tylko żeby przestać to nosić w głowie. Bo zapisane znaczy odłożone, a wtedy głowa może odetchnąć. Przygotuj ubranie, torbę, posiłek do pracy. To jest niby drobiazg, ale daje wrażenie, że rano wszystko będzie łatwiejsze. A świadomość, że jesteś gotowa, pozwala też szybciej zasnąć. Wieczorem zmień ubranie na miękkie, wygodne. Niech twoje ciało dostanie sygnał: teraz odpoczywamy. Posprzątaj wokół siebie, bo porządek zewnętrzny często robi miejsce na spokój w środku.
Może włącz coś, co cię rozluźnia. Niech to będzie serial, który znasz na pamięć, film, przy którym możesz się uśmiechnąć. Ale daj oczom odpocząć najlepiej godzinę, minimum 30 minut przed snem. Wtedy wyłącz ekran, nie wiem, telewizora, laptopa, telefonu. No i właśnie wyłącz telefon. Świat naprawdę może na chwilę poradzić sobie bez ciebie. Nie potrzebujesz już żadnych powiadomień, żeby zasnąć spokojnie. Wyjdź na chwilę na balkon, na podwórko, albo po prostu otwórz okno. Popatrz, jak świat zwalnia, jak zapalają się światła, jak cisza zapada. Weź kilka spokojnych oddechów i pozwól, by ciało zaczęło tęsknić za snem. I to właśnie ta chwila po wszystkim, kiedy dzień się kończy, a ty wreszcie przestajesz być w trybie online, kiedy masz przed sobą moment, w którym zatrzymujesz się po całym dniu pełnym bodźców, kiedy oddzielasz to, co ważne, od tego, co można puścić i dajesz sobie zgodę na niedokończone sprawy, to jest ta chwila, gdzie tworzysz przestrzeń na sen, regenerację i spokój. I kiedy już położysz się do łóżka, spróbuj nie wracać do tego, co trudne. Zamiast tego pomyśl o czymś miłym, o spacerze, który cię uspokoił, o zapachu kawy z poranka, o kimś, kto cię dziś rozśmieszył. Albo przywołaj w myślach scenę z filmu, który zostawił po sobie dobre emocje. I niech to będzie twoja ostatnia myśl przed snem. Spokojna, łagodna, miła. Bo właśnie w tym momencie, tuż przed zaśnięciem, zaczyna się takie prawdziwe rozplątywanie myśli. Dobrze, nagadałam się dzisiaj i pewnie marzysz już tylko o tym, żeby się położyć. <laughs> Szczerze, ja też. Ale zanim się pożegnamy, chcę cię zachęcić, zanim zamkniesz oczy, przypomnij sobie coś dobrego z tego dnia. Choćby maleńki moment, bo to on będzie twoim pomostem do dobrego snu. Dobranoc. Dziękuję, to tyle. Jeśli czujesz, że ten podcast może być dla ciebie, to wpadnij w piątek za tydzień. A jeśli znasz kogoś, komu dobrze zrobi taka rozmowa, to podeślij mu ten odcinek i wpadnijcie razem. Zapraszam, bo ja jestem wciąż taka sama.